My przyjeżdżając tutaj do Dopiewa, wiadomo, zadowalałoby nas bardzo zwycięstwo, ale z remisu też jesteśmy zadowoleni, patrząc na układ tabeli. Oceniając dzisiejszy mecz, no, patrząc na wydarzenia na boisku, sytuacje stworzone przez drużyny, na pewno więcej klarownych sytuacji do strzelenia bramki miała drużyna gospodarzy. Jednak piłka jest taką grą, że wiadomo, że jak się nie strzela jednej, drugiej sytuacji, później jest coraz gorzej zdobyć bramkę, więc podsumowując, wiadomo, drużyna gospodarzy więcej sytuacji, my też mieliśmy swoje sytuacje, też nie strzeliliśmy, ale wydaje mi się, że remis ze wskazaniem na drużynę gospodarzy. Dziękuję.
Michał?
No co mam powiedzieć, no kolejny mecz, w którym tracimy punkty, bo dla nas remis to jest stracone 2 punkty. No mamy ogromnego pecha po prostu. No, mamy dużo, dużo sytuacji, to słupki, poprzeczki, to nie trafimy w piłkę. No, myślę, że dzisiaj powinniśmy ten mecz spokojnie wygrać. No, taka jest piłka, no, jak trener powiedział, no, mecz na remis ze wskazaniem na nas.
Ale ten punkt jakby nie za bardzo was zadowala, tak? Bo
Nie zadowala nas. Znaczy, wiadomo, lepszy punkt niż porażka, bo też tam mieliśmy jedną czy dwie sytuacje, gdzie przeciwnicy mogli zdobyć bramki, aczkolwiek uważam, że powinniśmy wygrać ten mecz.
to był mecz w szybkim tempie, jest koniec rundy, wytrzymujecie to, wytrzymaliście, czy zabrakło w końcówce sił, bo graliście do końca na wysokim poziomie tempie.
Nie no, kondycyjnie wytrzymaliśmy, bo tam akcje pod koniec meczu też kilka było, których mogliśmy zdobyć bramkę. Także kondycja, pogoda jest fajna, także kondycja jest ok.
Zabrakło czego? Dokładności, tak jak w wielu meczach, takiego ostatniego dogrania, czy czego?
No, były sytuacje takie, na przykład jak Mikołaj Lasek tam lewą stroną tam pociągnął, dograł, to mu tam obrońca wybił w ostatniej chwili, to Piotr Rubinowski pół metra od bramki strzelił, to nie wiem, to Łukasz Rewers strzelił wprost bramkarza, bramkarz jeszcze przecięła pod brzuchem i słupek się odbiła, także no mamy pecha niesamowitego.
Wytrzymacie do końca rundy? Co chcecie jeszcze w tych dwóch meczach osiągnąć?
No chcemy wygrać te dwa mecze, no to jest nasz cel. Mam nadzieję, że nam to się uda i w końcu trochę szczęście dopisze.
Trenerze, jaki pomysł na ten sezon w ogóle? Co chcecie osiągnąć? Co by was zadowalało po rundzie, na koniec sezonu?
Znaczy my walczymy o utrzymanie. Chcielibyśmy zająć, wiadomo, jak najwyższe miejsce w tabeli przed rundą wiosenną, żeby tą zimę spokojnie przepracować, dokonać kilku zmian może w składzie, ale mówię, to też wszystko zależy od pewnych sytuacji, które są w klubie. Wiadomo, jeżeli się utrzymamy w pierwszym sezonie, będziemy z tego zadowoleni.
Pan będzie trenerem do końca sezonu?
Ja nie. Na tą chwilę jestem do końca rundy, później zostaną podjęte decyzje odnośnie szkoleniowca. Zobaczymy, jak to wszystko będzie się układało.